Siemano, witajcie, z tej strony Warriod, a dziś jesteśmy w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy e, Drakensanga. I tak, e, ogólnie miał być odcinek z bossem i pomyślałem sobie tak, że polatamy sobie teraz parę razy, pobijamy go, zobaczymy, jak nam w ogóle idzie z tym. Mm, Przed odcinkiem właśnie zdążyłem ogarnąć trochę itemów lepszych już i skończyć zadania w e, Krypcie Króla. A aktualnie teraz myślę, że z tym inwentarzem, co mamy, mm, myślę, że damy radę po prostu, nie? Ale zresztą to się zobaczy. Kupiłem dwie potki, te potki serio autentycznie są bardzo drogie jak na teraz, bo jedna kosztuje jedno złoto, więc tu przy tych itemkach, co wypadają, to jest mało. Okej, pierwszy skill, jego lepszy był puszczony. Dobra, można się z nim tu pobawić. Zobaczymy zaraz, jak będzie bił. Czy będziemy musieli uciekać, czy sobie po prostu się z nim tu pobawimy, nie? No właśnie zapomniałem zmienić tego. O. To jest najgorszy skill, a reszta to już tam na Q może będzie różnica tylko z tym, że zamraża. Tutaj nie ma szans, więc sobie porównamy też dropa z późniejszych tych, nie? Z tych następnych ubić. Bo na przykład z tego co wiem, to standardowy drop chyba pierwszy jest. O, on nieraz właśnie się buguje i to kula do tyłu puszcza. Okej. Właśnie co mówiłem o tym evencie, to teraz wprowadzili ten event. Pełnia księżyca. W zasadzie możecie robić, ale jak to już mieliście, graliście przed tym eventem z parę tygodni i zbieraliście te odłamki sfer, nie? To wtedy można coś zacząć robić. A tak to, to jak ja mam trzydzieści, to mi się nawet nie opłaca tam wchodzić, nie? Okej. Dobra, pierwszy raz zabity. Czyli tak, drop został trochę zmieniony, bo trochę taki shit dostaliśmy. Mm. Tego nawet zbierać nie będę, ale zastanawiają mnie te właśnie te itemy. Okej, to jest od siedemnastego ta czapka. Na razie myślę, że w miarę jest taka, nie jest najgorsza. E, tutaj mamy, o, bardzo dobry pasek mamy. Tylko musimy jeszcze level wbić. Jeśli nie spojrzałem się, ile on by nam tam dał. Dobra, damy sobie posz-, poszukiwacz przygód, rangę.
O, i tu sekretna kryjówka jest, ale te sekretne kryjówki są dopiero chyba na kół i od wyższych leveli, bo tutaj to nic zbytnio nie ma. Jakbym tam wszedł, nawet żetonów nie mam, żeby wejść. Okej, kolejny raz. Z tego co też patrzę, jakąś misję, jeszcze jedna misja została tam. Ale to sobie później się cofnę i zrobię sobie tą misję. Dobra. Myślałem właśnie, że ten Heredur będzie cięższy, trudniejszy po prostu, a na razie na nim idzie łatwo, nie? Dobra, niech sobie puści tą kulkę. Co śmieszne, to my jedziemy go na zwykłej S C, nie? Niby trochę się tam z tym schodzi, ale... Zaraz będzie trzeba zobaczyć na ten pasek tutaj. <clears throat> Ile w ogóle nam expa da, nie? Za to ubicie jego. Okej. W ogóle też w komentarzach możecie napisać, czy... Bo tu planuję do tego odcinka z tym bossem dodać jakąś nutkę w tle. Myślę, że z Drakensanga jest, ale jeszcze dodam po prostu jakąś taką w tle cichą nutę, żeby sobie leciała, nie? Bo to już jest... Jaki tam filmik z tym? Dobra, czekajcie, tu jest pas legendarny, dostaliśmy, ale no on jest słabszy od tego, bo to są szkody. Nie jest tak najgorzej, myślałem, że na drugi raz sypnie jakimiś zielonymi, same zielone będzie wywalał, ale widać, że chyba zmienili dropa i jest tak mniej więcej losowo. Okej, pójdziemy sobie jeszcze z parę razy. I porównamy, zobaczymy, czy ten drop jednak naprawdę jest zmieniony, czy nie. Ja chciałbym coś legendarnego, coś innego niż pasek, bo ten pasek, no... Przynajmniej o, może być byle co, ale żeby miało te bony. Dobrą te... Bo to, to, to jest bubel. Dobra, okej, jedziemy go.
Już prawie zabity. A też w ogóle tak, dobra, to Heredura teraz to tak polatam, ja se go poekspię jakoś z czasem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. I później będzie w planach pójście dalej już, dalsze te lokalizacje, nie wiem, albo Dziki Las, już te dalsze te. Trochę pobawimy się z misjami, myślę, że zdążymy jeszcze skoczyć na takiego minibossa e, tam w lochach. No i będziemy myśleć nad tym, dopiero gra się później o tych, tych też będzie trzeba pobiegać na te bossy, bo one dają jednak tylko, okej, tu już drop jest po prostu badziew. Jeszcze raz zobaczymy, czy serio. Level fajnie idzie, bo patrzę, już kreseczka wbiła, więc no nawet spoko jest. Zobaczymy, jak to później będzie szło. Też byłem, przeszedłem się na międzyświaty. I tak, z tych mini-bossów, co wcześniej standardowo leciała nadzwyczajka, to teraz na bolesnym lecą mi magiczne, więc jest trochę lipa z tym. Bo myślałem, że tam na początku mapy jest mini-boss, nie? I zawsze z niego była gwarantowana nadzwyczajka. A teraz jak chodzę, no to nawet nie ma nadzwyczajki, więc no nie wiem, co się tam odwaliło. Coś pozmieniali. Dobra, jeszcze raz dawać tu Heredura, pociśniemy go. Brakuje paru skilli, żeby to sprawnie szło. Właśnie nie testowałem teraz, ile ta kulka może zabrać, bo na tych wyższych modach jest na raz ściąga, bo leci pięć kulek, a tutaj jedna jest, ale myślę, mi się wydaje, że większość mojego H P by ściągnął tym, tym, tą kulką. Testować raczej nie chcę, bo jak padnę, będzie lipa. Musimy sobie też złota trochę pozbierać, bo już na razie jest lipa. Bo aktualnie kupiłem trochę tej eski i dwie potki, wydałem wszystko. Trzeba sprzedawać wszystko. Okej, jest w miarę spoko, bo kroki Ken już są lepsze. O wiele lepsze od tych wszystkich butów, co mam. Czyli tak, ogólnie drop. Hmm. Co by jeszcze tu popodnosić? To jest taka lipa, że długi topór. Nie. Lipa. Też słaby. Aktualnie ten, co mam, jest dużo lepszy niż to, co jest i wypada, nie? Więc na razie z tym będę biegał.
No i co tak patrząc, szczerze, tu trochę wiedzy porobiłem, te codzienne zadania, co mamy po prostu tutaj. Aktualnie tu myślę, nie będę tego dokończał, bo po prostu nie idę na event ani na P W P. I tego robić nie będę, ale przynajmniej jedną misję dziennie przydałoby się zrobić, żeby ta wiedza szła do góry. A mi po prostu będzie szybciej to szło, dlatego że już mam jedną postać zrobioną z poziomem wiedzy, tak? Czyli tam do tego setnego levela chyba będę miał cały czas bonus mentora i tak samo yy, jest z tym. Jak to? Z areną. Jeżeli ranga jest na pierwszej postaci wbita większa, to na drugiej mamy automatycznie bonus z znaczków sławy i to są duże bonusy, jak tak porównując, bo rangę na przykład, jeżeli pierwszą postacią wbiliśmy na przykład, nie wiem, tam chorążego, to już się w miarę długo wbija, jak się gra bez bonusu mentora, a z bonusem mentora to szybko idzie, bo na przykład porównując za walkę zwykłą bez mentora dostajemy dwieście, a z mentorem już mamy siedemset coś, to jest duża różnica. No ale dobra, mniej więcej ja zobaczę teraz tak, pójdę, popatrzę tę misję, co jak tam wygląda, trochę podekspię może i najwyżej widzimy się w następnym odcinku. To będziemy kombinować tam dalej, co tam można by było mm, porobić już. Ogólnie jest kwestia znalezienia mini-bossa w lochach i wydropienia jakiegoś fajnego itemu, ale to zobaczymy w następnym odcinku. No dobra, to by było na tyle. Z góry dzięki, trzymajcie się, na razie.